Nie przepadam za porankami, ale coś, co mnie zawsze pozytywnie nastraja, to torba z posiłkami od Nice to Fit You codziennie pod moimi drzwiami.
Ja mam spokojnie czas ogarnąć się jeszcze o poranku, dlatego że jedzenie na cały dzień mam gotowe tutaj w torbie. A mam po prostu takie pyszności. Słuchajcie, śniadanie: gofry z guacamole, jajkiem sadzonym i pomidorki daktylowe. Tak to wygląda. Na obiad dzisiaj wybrałam sobie na słodko, bo czasami mam po prostu ochotę na słodko. I są to pierogi z serem na słodko, waniliowy sos jogurtowy oraz mus z owoców leśnych. I tak to wygląda. Bardzo lubię to, że te musy są od siebie, sosy są rozłączone. I na kolację coś zdrowego, bo jak miałam słodki obiad, to na kolację wybieram coś zdrowego i tym razem jest to sałatka BLT z bekonem, parmezanem, sałatą rzymską, pomidorkami, sos vinaigrette, grzanki i grzanki z chleba proteinowego. Także mam sałatkę na kolację i mam gotowe posiłki na cały dzień. Także ja sobie mogę spokojnie pójść się ogarniać, a jedzenie na cały dzień czeka.
Zamawiając Nice to Fit You mogę wybrać na przykład jedną z diet, a jest ich tutaj sporo do wyboru. Mamy na przykład sport, niski indeks glikemiczny, wege, dieta dla mam, dieta mniej glutenu, dieta bez nabiału, fleksitarian albo keto i wybrać sobie kaloryczność, która może być dostosowana do tego, w jaki sposób jem, lub jeśli wolę, to mogę wybrać dietę z wyborem menu i mogę mieć po prostu mnóstwo dań do wyboru, na przykład 70 dań dziennie. A to oznacza 14 różnych propozycji na każdy posiłek. Zobaczcie, ja tu przewijam, końca nie widać i mamy naprawdę bardzo różne propozycje. Możecie też sprawdzić dokładne makro każdego produktu, także możecie to dopasować do tego, co potrzebujecie. Tu możecie sprawdzić również pełen skład, jeżeli Was to interesuje, alergeny, wartości odżywcze. Wszystko, co potrzebujecie, macie w aplikacji.
Nice to Fit You to jest dla mnie niesamowita wygoda. To jest jak mieć własnego szefa kuchni, tylko tyle, że w telefonie za jednym dotknięciem i nie marudzi. A dodatkowo w opisie znajdziecie kody zniżkowe, na które zawsze będzie rabat. A jeżeli macie ochotę wypróbować Nice to Fit You, to macie kod rabatowy na 25% ważny do końca lipca.